Ej, Abera, a co to jest za zeszyt?
Z tym zeszytem już nigdy nie dostaniesz pały z matematyki, bo nie dość, że na tylnej okładce jest mój pokój, w którym nagrywam, to na każdej stronie jest logo Abra Team. No chyba każdy chciałby to mieć. Wejdź na w w w kropka abra kropka it i już teraz zamów swój zeszyt. Pierwszy link w opisie.
Widzowie, jest i ona. Mówimy oczywiście o mega śwince. Popatrzcie tylko na to. Już mój klub Aberki, Abera, lele, lele, makalele robią tutaj oczywiście mega świnie. Więc ja nie mogę być gorszy jako lider naszego klubu. Chciałbym wykorzystać piętnaście biletów na piętnaście winów. A żeby to zapewnić, to popatrzcie, odbierzemy sobie w tym momencie sto pięćdziesiąt punktów mocy. Pograłem sobie troszeczkę po odcinku, popatrzyłem też, jakie rzeczy będę miał z karnetu i popatrzcie na to. We wczorajszym odcinku odblokowaliśmy Leona, natomiast dzisiaj kupimy mu skóreczkę. Pomyślałem sobie o tym, że za tysiąc błyskotek taki skin zbłąkany Leon, no kurde, to będzie potężna rzecz. Serio, to jest mój pierwszy legendarny brawler, więc lecimy z nim. Dowiedziałem się od was dodatkowo, że warto sobie tutaj troszeczkę rzeczy pokupować. Ja do tej pory zawsze wybrałem punkty życia, prawda, żeby mi się szybciej regenerowało zdrowie. Natomiast wy mi pisaliście, że obrażenia podobno są mega O P, bo często dochodzi do sytuacji, że ty masz mega mało życia, gość ma mega mało życia i wtedy to pomaga, bo jednak kiedy gość ma mało życia, to o piętnaście procent silniej bijesz. Tylko że nie mam monet. Nie mam monet także, żeby kupić tutaj gadżet, więc będę musiał zrobić jedną rzecz. Trzeba będzie, słuchajcie, kupić za dwadzieścia dziewięć klejnotów te monety. Wiem, to się totalnie nie opłaca, ale jednak musimy, słuchajcie, mieć te monety, żeby jak najlepiej udało nam się grać w tą świnię. Dodatkowo pięć kredytów, bardzo za to dziękuję. I tak już tutaj dużo osób dla Mega Dropu zrobili postęp naszemu klubowi, ale ja oczywiście będę chciał także mieć bonusy. Najlepsza osoba u nas ma dziesięć zwycięstw na piętnaście biletów, tak? Są to dwie osoby, więc ile uda mi się wykręcić? Mogę za te monety albo ulepszyć, słuchajcie, Leona, albo faktycznie kupić tutaj, słuchajcie, jakieś zabawki, nazwijmy to. I pomyślałem o tym, że zaryzykujmy. Skoro wy mi pisaliście w komentarzach, że to jest dobre, to ja to kupuję, słuchajcie, za tysiąc monet. W tym momencie obrażenia, tak? No i dobra, mamy tą mega świnię. Musimy oczywiście wybierać sobie postacie. No chyba nie muszę wam mówić, że raczej będę cisnął cały czas Leonem. Ale to też może się zmieniać. Wiadomo, że będę chciał także Griffem pograć, Lolo czy Max, w zależności od tego, co dostaniemy. Natomiast jeszcze nie testowałem tutaj Leona, kiedy, no, kupiliśmy te obrażenia, więc może, słuchajcie, warto, może warto sobie to obczaić, no nie? Dobra, słuchajcie, atakujemy tym Leonem. Okej, tutaj jest El Primo, więc dobrze by było tutaj go troszeczkę właśnie pobić. Nice, mamy go. Mamy, słuchajcie, El Primo. Teraz ja robię się na niewidzialność, wiadomo, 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 wiadomo. I tutaj, słuchajcie, tego Dynamike'a chciałem. O kurde, ty, Czemu ja go nie trafiłem? Ale to było dziwne, ale to było dziwne, nie mogłem go w ogóle trafić. Ale jazda, ale padaka, ale padaka. Dobra, tu jest ten El Primo, więc słuchajcie, zaraz do niego podejdziemy. Dobra, teraz go walimy, teraz go walimy. Dobra, został rozklepany przez nas. Spoczko, spoczko, spoczko. Ale tutaj jest, słuchajcie, tych zadymiarzy oczywiście więcej. Dobra, tu jest Poko, tu jest Poko. Dawaj tego Poko, dawaj tego Poko, dawaj tego Poko. Dobra, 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 on ma mało, on ma mało, on ma mało, on ma mało. Ja też mam giga mało, więc oczywiście sobie oram na razie. O kurde, ej, to będzie ciężka zadyma, słuchajcie, ale mamy gola. Mamy gola. To jest bardzo cenne, słuchajcie, w naszej sytuacji. I słuchajcie, ciśniemy znowu, ciśniemy ewidentnie. Dobra, ja ich tutaj nawalam, wiadomo, wiadomo, wiadomo. Robię się teraz, słuchajcie, na niewidzialność. Spoczko, spoczko, spoczko. I teraz tego Dynamike'a, słuchajcie, dociśnijmy go, dociśnijmy go. Aj, ma jeszcze dużo życia, jeszcze ma dużo życia. Te dynamity wiadomo, że na nie trzeba uważać już tak najbardziej. Jest cały czas tutaj, słuchajcie, ten El Primo. Dobra, ten dziad, dawaj tego dziada, dawaj tego dziada. Gdzie on jest? Ty, on się tutaj skrył, on się tutaj skrył, dobra. On ma tutaj piłeczkę, słuchajcie, więc oczywiście zabieramy mu, zabieramy, zabieramy. Dobra, rozwaliłem go, teraz słuchajcie, na niewidzialność uciekam, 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 uciekam. Najważniejsze, że rozwaliliśmy El Primo i słuchajcie, ta piłka jest już nawet nie tak, nie tak daleko. Dobra, tutaj słuchajcie, jest ten Dynamike. Oj, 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 mam mało H P, słuchajcie, mam mało H P, ale za to, słuchajcie, dobra, ja, jadę, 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 jadę. Aj, nie udało mi się, słuchajcie, tam dotrzeć. Szkoda, ale możemy spróbować grać na czas, jak najbardziej. Możemy, możemy, możemy. Mamy tutaj, słuchajcie, pięćdziesiąt sekund. Dobra, tutaj podchodzą, słuchajcie, goście. Dawaj tego El Primo, dawaj tego El Primo, dawaj go, dawaj go. Na blisko to wiadomo, że z El Primo nie ma co się bić. Aj! Ale ciśniemy, słuchajcie, ich ciśniemy, dobra, ma, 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 ma piłkę, ma piłkę, ma piłkę, ma piłkę. Dobra, słuchajcie, dawaj, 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 dawaj tego El Primo. No nie, no dawaj tego dziada, dawaj tego dziada, dawaj tego dziada. On ma zero, on ma zero, totalne. Dobra, rozklepałem go, słuchajcie. To co, czy ja mogę, słuchajcie, z niewidzialnością? Oj, to by było zdrowe, to by było zdrowe, gdybym z niewidzialnością mógł takie rzeczy robić. Ale ja tak czy inaczej sobie tutaj uciekam. Dobra, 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 strzelam gola! No dawaj, dawaj, no wchodź tu! O my już myślałem, że się nie uda. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie dołączyć do teamu Abery, to wejdźcie teraz w pierwszy link w opisie na stronę w w w kropka abra kropka e t i zamówcie swój gadżet Abra Team. Mamy zarówno bluzy, koszulki, kubki, czy nawet czapki zimowe i z daszkiem. Niedawno wleciały kozackie smycze, dzięki którym już swoich kluczy nigdy nie zgubisz. A do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis oraz dwie naklejki totalnie za zero złotych i wysyłka wszystkiego już w dwadzieścia cztery godziny. Wejdź teraz. Pierwszy link w opisie. Dobra, cztery dwa jest okej. No i co? Star Dropik! Let's go! Rzadki! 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 No wiadomo, że tutaj będzie tylko rzadki, ale proszę monety. Ej, tych monet brakuje nam tak mało, że jakby teraz były monety, to może byśmy mieli kolejny tysiąc. Natomiast w naszej tabelce, popatrzcie, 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 Aberka już ma jednego winka i tylko jeden bilet zużyty. Dobra, mamy, słuchajcie, tutaj batalię trzy na trzy. I pytanie, kogo my teraz sobie wybierzemy? Ja myślę o tym, że mógłbym zabrać ze sobą Griffa. Tak, to jest chyba dobry pomysł. Natomiast ja średnio lubię grać, słuchajcie, właśnie batalię, bo masz tutaj dwóch randomów, nie wiesz, jak oni się zachowają, nie wiesz, czy w ogóle będą z tobą grali, czy jakby sami będą atakowali.
No to jest ciężkie, słuchajcie, do ogarnięcia, ale spróbujmy, słuchajcie, postarajmy się, zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie. Może być, słuchajcie, grubo, może być, słuchajcie, grubo, dobra. Ja sobie uciekam, okej, okej, okej. Mamy, słuchajcie, już pierwsze dwie eliminacje, więc fajnie, nawet ja rozwaliłem tutaj kogoś, więc zdrowo, zdrowo, zdrowo bym powiedział. Mamy, słuchajcie, tutaj trzeciego gagatka rozwalonego. Dobra, tutaj, słuchajcie, bym podjechał, tylko że mam ulcika i chcę go bardzo dobrze, słuchajcie, wykorzystać. Serio, naprawdę, oj, nawet nie musiałem korzystać teraz z ulta, a właśnie chcę wykorzystać, słuchajcie, ulta w takim dość dobrym momencie. Okej, tylko żeby tutaj nie paść. Dobra, i teraz, słuchajcie, ulcik, okej, i z ulcikiem widzicie? Dobrze jest z ulcikiem, zostawiam, słuchajcie, ze sobą tutaj gadżet, podejdzie i też... Ej, chyba asystowałem, chyba asystowałem, znaczy nie ma asysty, ale no weszli tutaj w ten obszar, więc musiałem asystować mimo wszystko, co? Chyba tak musiało, słuchajcie, być. Dobra, dawaj tą Max, dawaj tą Max, dobra, jest Max rozwalona. Mam kolejnego fraga w takim razie. Teraz tak, tutaj jeszcze z ulcikiem, słuchajcie, zrobimy kolejnego fraga. Mam tam gość ma dwieście H P. No nie, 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 uciekam, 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 słuchajcie, na sześćset H P to wiadomo, że nie będę się klepał. Mamy tylko dwóch brakujących fragów, słuchajcie, do wygranej, więc to jest, słuchajcie, blisko, to jest naprawdę blisko. Dobra, atakujemy. Wow. Ej, dobra. To było całkiem proste, no nie? Serio, jeszcze tutaj sześć jeden, to o kurde, gwiazda gry. No i dobra, do tego wszystkiego, słuchajcie, popatrzcie na to. Mamy do odebrania sto błyskotek. No, akurat za stówkę to nic nie zrobimy. Ale Star Dropik już fajnie, tu może być coś lepszego niż rzadki. Chociaż, kurde, bardzo rzadki daj i monety. Serio. No dobra, jest sam rzadki. Ale to chociaż monety. To daj chociaż monety i będzie naprawdę spoko. Ej, to też jest okej nawet. Natomiast lipa, widzowie, jest taka, że popatrzcie, ja mam dwie wygrane i dwie przegrane. Tak, nie wrzucam tutaj do tego odcinka przegranych, bo i tak tych gierek jest na tyle dużo, że on by trwał przez pięć godzin, no nie? Więc mam dwa na dwa. To pewnie nie jest najlepszy wynik, ale zaraz go podkręcimy, spokojnie. Dobra, widzowie, mamy tutaj samych ludzi z klubu. trzy na trzy, gorąca strefa, nie lubię tego trybu. O Jezu, co my sobie wybierzemy? A weźmy se Griffa, no. No to może być trudne, słuchajcie, to może być naprawdę trudne, ale zobaczymy. Zobaczymy, co chłopaki tutaj nam pokażą. Walczymy przeciwko temu Gasowi, Tikowi. No to może nie są jacyś super dobrzy brawlerzy. Zobaczymy, no nie ma ścian, słuchajcie, więc Griff akurat na brak ścian, e, to chyba nie będzie najlepsza postać, ale zobaczymy, słuchajcie. Dobra, jednego rozwaliliśmy, jednego już, słuchajcie, mamy, więc nie jest aż tak źle. Dobra, tutaj tego Gusa rozwalimy. Teraz, słuchajcie, przejmujemy to, przejmujemy, przejmujemy, szybciutko, szybciutko. Dobra, tego Tika, tego Tika, tego Tika, dobra, drugi raz go rozwaliliśmy. Ja sobie tutaj na razie oram, bo mam mało tutaj tego życia. Dobra, dawaj tego Gusa, dawaj tego Gusa, dobra, dobra, rozwalimy go, rozwalimy go, rozwalimy, dobra, daję gadżet, daję gadżet, daję gadżet, dobra. I ten gadżet powinien, słuchajcie, rozwalić, powinien rozwalić, dobra, pał, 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 aj, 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 rozwaliłem go! Ale on rozwalił mnie. Natomiast mamy już, słuchajcie, pięćdziesiąt procent, więc może być, słuchajcie, nieźle. Może być, słuchajcie, całkiem okej. Dobra, dawaj tego kolesia. Rozwalamy ich wszystkich, wszystkich, wszystkich jak leci. Dobra, ciach, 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 jeszcze ulcik, Jeszcze ulcikiem, dobra, jeszcze tego tika, jeszcze tego tika. Dobra, rozwaliliśmy go. Okej, i mamy, słuchajcie, przejętą tą strefę, więc powinno być okej. Jeszcze dobiliśmy tutaj kolesia, więc całkiem zdrowo. Ja mam trochę mało życia, więc sobie ucieknę, ale my ma mamy to wygrane, mamy to, słuchajcie, wygrane, nie? Totalnie, jeszcze nawet, słuchajcie, tutaj gadżet mogę zostawić tylko po to, żeby ich wkurzyć. I jest, ej, dobra, to tą giereczkę wygrywamy, natomiast problemem jest to, że nawet jak to było łatwe, to my mniej więcej jedną wygrywamy, jedną przegrywamy, a ja chciałem tych, wiecie, biletów wykorzystać jak najwięcej. I oczywiście mam na myśli, że wykorzystać je dobrze, a nie stracić. No bo popatrzcie, teraz, w tym momencie ja wykorzystałem, słuchajcie, siedem biletów, a tylko mam trzy wygrane. No okej, ludzie mają tutaj gorzej, ale ja bym chciał mieć taką dyszkę. Dobra, zobaczmy co teraz. O, no dlaczego zadyma? Kurde, ja bym chciał, wiecie co, jakiś napad na przykład. Ale na zadymkę, skoro mamy zadymkę fiu fiu, no to słuchajcie, może Max, co myślicie o Max? Albo może ten Leon, może Lola, słuchajcie, kurde no. A daj tą Lolę, daj tą Lolę. Ona ma fajny ten ult, że się duplikuje. I wydaje mi się, że to może się przydać. Co prawda, oni mają strasznie dużo H P, ale może damy radę? Może damy, słuchajcie, radę, zobaczmy. No gramy z ziomkami z klubu, musi być okej, słuchajcie, musi być fajnie. Dobra, tutaj, słuchajcie, już nas biją, już wiadomo, że nas biją, ale podjeżdża, o kurde, ale przywalił, no ja mam zero życia już teraz, nie? Mam totalne zero życia, więc muszę chwilę pouważać, chociaż chwilę tutaj właśnie wrócić, poregenerować się. Dobra, on ucieka z tą piłeczką, więc teraz przejmujemy, słuchajcie, tą piłę. Niech oni, niech oni właśnie, słuchajcie, dobra, niech oni robią mi przejście, a ja bym, słuchajcie, z tą piłą leciał, dobra, leciał jak najdalej, słuchajcie, jak najdalej bym leciał. Dobra, rzucam tą, aj, chciałem mu podać, chciałem mu podać, ale to już było, słuchajcie, nie do ogarnięcia akurat. Natomiast Artur leci. Ale samemu też, słuchajcie, nie, nie zrobi tego. Dobra, jedziemy z tą Lolą znowu, słuchajcie, jedziemy z nią znowu, bo tutaj właśnie, dobra, dobra, dawaj tą Lolą, dawaj, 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 dawaj. Ona, no, no niestety mało H P, słuchajcie, mamy, ale rzucamy, słuchajcie, w tego tika, dobra, rzucamy w tego kolesia też. Spoczko, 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 zregenerujmy się trochę chociaż. Dobra, i teraz, słuchajcie, atakujemy, atakujemy, dobra. Dobra, dawaj, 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 bo gość ma mało, gość ma mało. Dobra, zrobię tego ulta i słuchajcie, z tym ultem już musi nam się udać, bo z tym ultem ona naprawdę bije, naprawdę bije hardkorowo. Dobra, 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 oj, ale przywalił! Ale przywalił! Spadła stąd, spa- no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no rozwal go, rozwal go, nie może być bramki. Dobra, przejął tą piłkę, Artur przejął w ostatniej sekundzie, naprawdę milisekundzie nawet bym powiedział. Nieprawdopodobne to było, co teraz Artur zrobił, ale dobra, dobra, dobra. Okej, słuchajcie, atakujemy, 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 za mało H P, za mało H P, za mało. Dobra, teraz do, no, mocno wyrwała, mocno wyrwała. Okej, tutaj... Nie możemy, słuchajcie, nic zrobić. Nie możemy nic zrobić, oni są naprawdę za silni. Jakby serio, mówię to totalnie bez beki. Oni są tak silni, że nie możemy, słuchajcie, podejść, nie? Nawet, słuchajcie, jak Lola dobrze bije, bo dobrze bije, to sami widzicie, co tu się dzieje. Zero szans, zero szans. Oni są... Mam wrażenie, że my gramy po prostu przeciwko ludziom, którzy mają nie wiem ile pucharków, ale tak... Nie wiem, pięć tysięcy razy więcej ode mnie? Coś ten deseń. Dobra, słuchajcie, i atakuję. No widzicie, jak to odpycha? Bez szans. No nawet teraz, słuchajcie, z tym ulcikiem, jak ja coś tam, wiecie, kogoś uderzę.
To to dalej nie robi roboty, słuchajcie. Dobra, rozwaliliśmy teraz, ale mam trzysta... Już zero mam. Już mam zero, gdyby ktoś pytał. Wow, ale to są trudne gierki. Hardcore. Hardcore, słuchajcie, totalny. Dobra, atakujemy tego tika, atakujemy go. Dobra, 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 teraz się wróćmy. Nie, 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 za... Serio. Dobra, widzowie, gramy samemu, serio, granie samemu jest po prostu chyba łatwiejsze w tej mega świni, nie wiem. No, trafianie na randomów to jest, to jest trudne, ale mimo wszystko to jest chyba jedyna opcja, żebym jak, jakkolwiek wygrywał. No z drugiej strony ktoś wybiera El Primo i jeszcze na czwartym levelu, albo Poco na szóstym. Słuchajcie, ja nie chcę być negatywnie nastawiony, ale jeżeli ktoś naprawdę bierze takiego El Primo totalnie na samym początku tej przygody, to... No krzyżyk na drogę. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, ale to będzie przekichane, to będzie, słuchajcie, naprawdę przekichane. No dobra, spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy. Dawaj tą rosę, dawaj tą rosę, dawaj tą rosę, dawaj, biją, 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 biją. Okej, dobrze się zaczyna, nie no, jest fajnie. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. To są te gierki, gdzie potem na koniec ja mam na przykład, słuchajcie, po pięćdziesiąt tysięcy damage'a zabranego, a i tak przegraliśmy, nie? To, to są te gierki tego typu. Wow. Okej, dobra, ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy. No nie ma co, nie ma co. Jak już i tak straciliśmy ten bilet do Mega Świni, to po prostu, słuchajcie, musimy, musimy spróbować, musimy się, słuchajcie, tutaj postarać. Dawaj, bij tą rosę, bij tą rosę, bij tą... Co jest? Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy. Jest tutaj piłka, jest tutaj Rosa, Rosę rozwalamy. W tym momencie, słuchajcie, Rosa jest rozwalana. Ten drugi ziomek też tam był prawie rozwalony. Ja teraz, słuchajcie, bym wziął sobie właśnie ulcika na niewidzialność. Trochę bym się, słuchajcie, zregenerował. Dobra, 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 dobra. I teraz ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy, ciśniemy. Dobra, on ma tysiąc życia. To jest do zrobienia, słuchajcie. Ta Rosa ma trochę więcej. Okej, teraz tą Rosę, słuchajcie. Dobra, mamy tą Rosę. Teraz tego gościa, teraz tego gościa, słuchaj. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj. Dobra, okej, teraz szybko znikam, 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 znikam. Okej. Mamy gola. Mamy gola. Jedziemy, słuchajcie. Nie ma przegrywania. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra, teraz ciach, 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 ciach. O Jezus, ale tutaj, ale tutaj się narobiło tego towarzystwa. Dawaj tego gościa, dawaj tego gościa, dawaj tego go. No czemu ja go... Ej, dobra. Ale co? Ej, dobra, jakby to jest dziwne. Ja uderzam kolesia, on nie traci H P. Dziwne. Dobra, dawaj, dawaj tą rosę, dawaj tą rosę, dawaj. O nie, bo ja mam piłkę, nie mogę, nie mogę, nie mogę z piłką. Dawaj tą rosę, dawaj tą rosę, dobra. Okej, rosa jest rozwalona, ale ja mam giga mało życia, więc muszę chwilę poczekać. Chwilę, słuchajcie, musimy tutaj poczekać i teraz możemy przeatakować. Dobra, dostał, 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 dostał. I teraz, słuchajcie, atakujemy tego gościa. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. To, to full, full moc, full moc, dobra, rozwaliliśmy go, to najważniejsze. Im mniej ich przy naszym polu karnym, tym wiadomo, że lepiej, no nie? Więc dawaj, atakujemy. Ciśniemy, słuchajcie, ich, ciśniemy tą Rosę. O, Rosa ma mało. Rosa ma mało i słuchajcie, trzeba ją tutaj przycisnąć. Dobra, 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 dobra. Rosy nie ma, Rosy nie ma. Jest, dobra, rozwalona. Okej, teraz tych atakujemy. Dobra, wygramy to, słuchajcie, wygramy to na lajcie. Tylko, tylko żeby tutaj, słuchajcie, jeszcze jakiegoś fraga. Okej, nawet bez fraga, ale spoko.
Masakra. Dobra, przynajmniej jest star dropik, więc całkiem, słuchajcie, spoko. Dawaj mi tutaj tego star dropika, jest rzadki. Okej, no i znowu punkty mocy. Szkoda, że nie monety. Ale to wygląda słabo, że zostaje nam, słuchajcie, pięć biletów, a mam tylko cztery winy. Natomiast widzę, że to jest przeciętne, że ludzie mają na przykład sześć wygranych, siedem czy osiem tylko, a mają po czterdzieści tysięcy puch. Okej, co będzie teraz? Uwaga, mamy gorącą strefę. Raz ją dzisiaj wygraliśmy. No i tutaj poważne pytanie, słuchajcie, kogo wybrać. Serio? Zastanawiam się, naprawdę się zastanawiam. Chyba weźmiemy Griffa, no. Zależy, czy tutaj będą rozwalone te przeszkody, czy nie. O, wiadomo, Piper byłaby tutaj mega dobra. Natomiast czy ten go... No nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Czy postać na blisko to tutaj totalnie zrobi robotę. Zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy. Po prostu poobserwujmy, dobra. Rzucamy już na start, rzucamy, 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 rzucamy. Dobra, tutaj jest, słuchajcie, ból, więc trzeba, słuchajcie, go tutaj przycisnąć trochę. Dobra, ją przyciśnijmy, ją tutaj, słuchajcie, ciskamy, dobra. Jest i teraz zdobywamy te procenty. Słuchajcie, stójmy tu, póki możemy. To se kurde stójmy i niczym się nie przejmujmy, bo zdobywamy po dwa procent naraz, więc jakby jest potężnie. O, tutaj leci, słuchajcie, leci ta M, czy jakoś tak, dobra, dobra. O, nice! Mamy ją, mamy ją. Dobra, zdobywamy więcej, dobra, jeszcze tutaj, słuchajcie, z ulcikiem, jeszcze z ulcikiem poleciał, ale my to wygramy, słuchajcie, myślę, że to jesteśmy w stanie bez problemu wygrać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, jeszcze jednego rozwaliłem, dobra, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, ultem jeszcze jednego rozwaliłem. Ty! No nie! Od dzisiaj to chyba gorąca strefa to będzie moje ulubione wydarzenie. Jakby mówię to bez beki, o co chodzi? Ja do tej pory byłem totalnie beznadziejny. Totalnie beznadziejny byłem, słuchajcie, w tym wydarzeniu. A teraz? Patrzcie to, no totalnie wygrywamy. Wow, ja mogę sobie totalnie nawet nie, nie patrzeć, słuchajcie, na klawiaturę i mamy, nie wiem, winka. Oj, jeszcze misyjka. No, wydaje mi się, że w Mega Świni naprawdę trzeba dobrze wyczuć, do jakiej mapy, do jakiej gierki, jaki brawler będzie odpowiedni. Zostały mi cztery bilety i teraz uwaga, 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 batalia. O nie. No to co, którego wybieramy, słuchajcie? Dajcie tego Leona, weźmy go. O kurde, ale wymaksowany Dynamike. Natomiast to jest głupi wybór chyba. No, zobaczmy, słuchajcie, czy Frankenstein to będzie spoko pomysł. Tu gość ma go w skinie za dziesięć tysięcy monet. To ja się boję wiedzieć, jak wymaksowany jest tamten kolo. Naprawdę, to może, słuchajcie, być szczyt hardkoru. Naprawdę, to może być totalnie szczyt hardkoru. Dobra, on oberwał mega, tak jakby nie miał wcale tego H P. O czym my mówimy teraz? Ej, serio, to tak trochę wygląda, jakby on nie miał w ogóle H P. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. No, okej, podjeżdżamy, słuchajcie, podjeżdżamy do nich. Oni nie mają jakoś mega, mega dużo. Ja też nie mam. Ja też nie mam. Okej, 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 dobra, dobra, dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, walnąłem, ale mam sześćset H P. Ajajaj, mamy pierwszego gościa, mamy pierwszego, dobra. Jest tutaj, słuchajcie, rozwalony drugi, więc jest spoczko, jest coraz lepiej, coraz lepiej, słuchajcie, tutaj będzie. Dobra, atakujemy, atakujemy, atakujemy. Dobrze, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dobra, okej, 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 ja sobie tutaj zniknę.
Zniknę sobie. I teraz tego, słuchajcie, atakujemy, dobra, rozwalę go, nice, mam go. No tak, tylko że sam zginąłem, więc jakby jeden za jeden. Chociaż w naszym wypadku, jak jesteśmy bliżej zwycięstwa, to bardziej na plus niż na minus. Spoczko. Spoczko. Dobra, podjeżdżamy, co? Podjeżdżamy, słuchajcie, tutaj atakujemy. Dobra, robimy, słuchajcie, ulcika i teraz tak, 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 dobra, mam go. A, on go ma, ale najważniejsze, że nasz team go ma jakby, tak? To to się liczy. Dobra, teraz ja z kolei wziąłem typa, więc jest okej. Jest nawet całkiem okej. Dobra, dobra, dobra. E, mamy tylko jedną eliminację, słuchajcie, do zwycięstwa, więc to się uda, to się uda. Rozwalę go. Ej, dobra, może nie ja, ale wygraliśmy dziesięć do trzech, więc jest w porządku. Okej, to jak wygląda nasza tabela? Popatrzcie, mam jeszcze trzy bilety, więc realną mam szansę na bycie na przykład czwartym czy piątym. A tutaj ludzie serio mają znacznie więcej pucharków ode mnie. Dobra, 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 knockout. No to kogo na knockout, słuchajcie? Leona myślicie, czy Griffa? To jest dobre pytanie. A może Piper, może Charlie? Jezu, ale to jest wybór, naprawdę. Tarę bym wziął. Nie, biorę Leona, elo. Nie mogę, bo ktoś inny go wziął! Ale ja jestem zadowolony z Griffa i tak. Serio, ja nie wiem, czy to nie jest moja ulubiona postać. Wciskam sobie, że Leon jest moją ulubioną, najlepszy, najrzadszy i tak dalej. Ale jednak Griffem, kurde, się gra fajnie. <laughs> Lubię Griffa. Griff ogarnia, totalnie. On jest spoczko ziomkiem. Dobra, to jest ten lizak! To jest to! Już wiem, jak działa ten lizak jako gadżet. Ej, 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 to trzeba będzie, słuchajcie, z tego korzystać. Trzeba będzie koniecznie, słuchajcie, z tego korzystać. Dobra, dawaj ten knockout, dawaj, dawaj, wynokautujemy. Dobra, dobra, robię tutaj, słuchajcie, ten gadżecik. Okej, jednego mam. Drugiego też mamy, więc został, słuchajcie, nam tylko jeden. Jestem sam z Leonem i słuchajcie, tam widziałem, że gość przez przypadek uderzył, więc wiemy, że on gdzieś tutaj, słuchajcie, jest. Dobra, walimy go. Okej, on uciekł sobie tutaj na dół. Dobra, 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 walimy go, walimy go, walimy go. Dobra, zostałem sam, sam z nim, sam z nim, dobra, mam go. A, ale, ale jak to? Eee, dobra, nie umiem tego wytłumaczyć, dlaczego, dlaczego przegrałem. Ej, serio, chciałbym wiedzieć. Nie kumam tego totalnie. Dobra, to było strasznie dziwne. To było strasznie dziwne. No spoko, tak czy inaczej, pokampimy sobie tutaj i teraz atakujemy, słuchajcie. Jeszcze tutaj z ulcikiem, dobra, jednego rozwaliłem. Jednego mam. Dawaj tego Edgara, dawaj tego Edgara. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, da, dawaj go, dawaj go, dawaj, kurde, no. Za mało, słuchajcie, za mało tutaj miałem tego ataku, no nie? Trochę lipa, trochę lipa. Ale słuchajcie, cały czas ginie nam ta Rosa. Ten gość nie pomaga w ogóle, nie? Totalnie, słuchajcie, on nie pomaga chyba. Dobra, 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 atakujemy, atakujemy, atakujemy. Dobra, jednego mam kolejnego. I znowu został nam, słuchajcie, ten Edgar. Znowu, ale teraz mam, słuchajcie, ulcika. Więc może dobrze podejdziemy i, słuchajcie, tego ulta zastosujemy. To by było spoko. Dobra, dobra, czekam, czekam, czekam. Gdzie on, słuchajcie, jest? On jest tutaj gdzieś? Kurde, dobra, on jest gdzieś tu, słuchajcie, on jest cały czas gdzieś tutaj. Dobra, i jeszcze z ulcikiem, jeszcze z ulcikiem, dobra, mamy go, mamy go teraz. No rozwal go, rozwal go, Leon, please, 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 Leon!
Uff. Ej, dobra, ten Edgar jest strasznie dobry. A ta Rosa nasza jest beznadziejna. Chciałbym się teraz mylić, no nie, ale naprawdę ona nie ogarnia nic. Nic, ona se leci sama, totalnie atakuje i tyle z tego wychodzi, nie? Tyle z tego wychodzi. Dobra, słuchajcie, tutaj jest gość, tu jest gość, tu jest gość, tu jest gość, tu jest gość. Dobra, robimy go, robimy, on ma zero. Dobra, atakuję go, atakuję go, dobra. Rozwaliłem go, nice. Ale nam zginęła Rosa znowu. Nie no, ona jest tragiczna. Naprawdę, i potem ona dzięki nam ma wygraną e, batalię w Mega Śwince. Kumacie? Ale jazda, ale jazda. Dobra, słuchajcie, jeszcze, jeszcze ulcik, jeszcze ulcik, jeszcze ulcik. Dobra, mam, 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 mam zero H P. Uciekam, ale rozwaliłem ją. To najważniejsze, słuchajcie, jest znowu ten Edgar, jest ten Edgar. Dobra, robimy go, robimy go, robimy. Nice! Z tym Leonem pograliśmy. No tak, ale widzicie, o co chodzi. No ja mam czterokrotnie, pięciokrotnie, sześciokrotnie w tym momencie więcej obrażeń od niej. Ale tu jest fajna misyjka. A dzięki temu mamy, uwaga, sto kredytów i kolejnych sto kredytów, więc nieźle. W Mega Świni już mam siedem, to nie jest taki zły wynik, popatrzcie. I zostały nam ostatnie dwa bilety, więc uwaga, gorąca strefa. Ja bym mimo wszystko teraz, słuchajcie, wybrał Leona. Totalnie, totalnie Leona, mimo że wiemy, że Griff ogarnia na tej gierce. No dobra, ale w naturze, w przyrodzie nic nie ginie. Gość tutaj też wziął Griffa, więc spoko. Tej nie lubię strasznie, ale Tika rozwalimy. Tika damy radę. E, no to co, jazda, słuchajcie, jazda, jazda. Dawaj, dawaj tym Leonem, słuchajcie, przyciśniemy, rzucimy już, dobra, dobra, dobra. Okej, nikt środkiem nie poszedł. Nie no, poszli, dobra, poszli, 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 poszli. Dobra, słuchajcie, przejmujemy. Ej, <laughs> okej. Chciałem już skręcać, żeby nie było, ale spoko, w takim razie, słuchajcie, ja tutaj szybciutko uderzam w lewo, żeby już im trochę poprzeszkadzać, wiadomo, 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 dobra, dwóch, dwóch dam radę, okej, dwóch rozwaliłem, zdrowiusieńko i teraz, słuchajcie, możemy poprzejmować, dawaj tym Leonem, roz... Okej, jest grubo, słuchajcie, to robię się na niewidzialność, żeby oni nie wiedzieli, że ja tu stoję, ale my tutaj przejmujemy to naprawdę na potężnie, naprawdę, słuchajcie, na potężnie to przejmujemy, okej, zaraz podejdzie ta M Z D, więc dobra, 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 atakujemy, o, sto H P jej zostało! No dobra, to było niefartowne akurat. Ale podjeżdżamy, słuchajcie, znowu. Podjeżdżamy do niej, podjeżdżamy. Dobra, dobra, dobra. Aha, jej już nie ma nawet. No to słuchajcie, ja se tutaj stoję i se przejmuję w takim razie. Niczym się tutaj w ogóle nie przejmuję. Dawaj, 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 podchodź, chodź. No podchodź, wygrywamy to. Wygrywamy, wygrywamy. Nice, nice, nice. Jeszcze tą można by dobić tutaj, żeby, wiecie, sobie fragów narobić. No ktoś mi zabrał, ale to nie ma znaczenia, bo wygrywamy. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i pał, pał, pał. To szybki strzał. Oj, zdrowo. Star Dropik, więc rzadki, rzadki, rzadki. Ej, wszystkie rzadkie dzisiaj. No to nie fajnie, bo tych monet nam nie wystarczy. Ale zostaje nam ostatni bilet, popatrzcie. W tym momencie jesteśmy na szóstym miejscu, ex aequo z piątym w naszym klubie. I zobaczmy, jaka będzie ostatnia giereczka. Zadyma, fiu, fiu. To ja bym mimo wszystko wziął Griffa. I pytanie, czy będziemy, słuchajcie, wyżej, na przykład w top cztery naszego klubu? Byłoby to na pewno super. O nie, tylko nie Miko, nie lubię tego. Nie lubię go, naprawdę, on mnie strasznie irytuje zawsze. Dobra, rozwalamy, słuchajcie, od razu bijemy, od razu, od... Znaczy on mnie, gdyby ktoś pytał. Fajnie, fajnie, że temu gościowi zabraliśmy ponad połowę życia i przeżył. Ale to jest wkurzające, ale to jest giga wkurzające. Dobra, dobra, bijemy, bijemy.
Ej, to naprawdę wkurza. Kiedy jesteś dosłownie jedną sekundę od rozwalenia kolesia. Co tu się dzieje w ogóle w tej grze? Serio, co tu się dzieje? Co? Czy ten koleś zabrał naprawdę tylko dwa tysiące H P? I ja nie mówię, że jestem dobry, ale dwa tysiące H P? Szkoda, natomiast my jesteśmy ex aequo na piątym miejscu. Mam, słuchajcie, więcej wygranych w Mega Świni niż połowa, co jest fajne, i więcej niż ludzie po czterdzieści tysięcy pucharków.